Dobra, weź wyłącz, jak będzie coś ciekawego. Boyz Out of the Hood. No i jesteśmy z powrotem. Boyz Out of the Hood. Jesteśmy na CAT BA i przyjechaliśmy do szpitala w jaskini. Do czasów Wietkongu. Tu idziemy. Szpital przerobiony na bunkier. Hey. What's up, Crazy Paul?
Spoko.
To wchodzimy. Tak to wyglądało kiedyś. Do czasów wojny. Tu to przynajmniej jest trochę miejsca. Jak byliśmy w Kucin, tam to musieliśmy na czworaka. Było metr na metr, a nawet mniej. Crazy Paul.
Kuchnia, idę do kuchni.
Tu była kuchnia. Tu mamy medicine room. Weapon.
Zbrojownia.
Można się położyć, odpocząć, jak jesteście zmęczeni podróżą. Jak ziomeczki. O, tutaj był melanżyk. Chlali, grali w karty. Bawili się z dziećmi.
Już złapałeś jakiegoś tego już.
Już był relaksik. Wirusa.
Wirusa, no. Ebolę złapał.
Taki nie najgorszy widok z rana, jak wychodzisz po toalecie porannej. Patrzysz sobie na góry, wschód słońca. Ciekawy. Boyz Out of the Hood, siemano.
And go. Fly, fly away. Drawn the boys out of the hood. Kupcia. Boyz out of the hood. Siemano! Znowu w drodze! Boyz out of the hood na skuterku. Zamknęliśmy licznik. Hej, hej. Boyz out of the hood w raju. Piękny widok. Jesteśmy w trakcie wspinaczki do starego fortu na wzgórzu. Strategiczna miejscówka. No co? Dajemy radę, nie? Pozdro.
Skuter nie daje rady. Skuter nie daje rady.
Skuter nie dał rady.
Ale my dajemy.
Robi wrażenie, co? Podbiegniemy, bo mało czasu. I tu waszym oczom ukazuje się piękny widok. No, co sądzisz, Paul?
Jest pięknie. Kolorowo. Ogólnie jest ciekawie. Skuter umarł. Zostawiliśmy go na dole. Życie. Nie turysty, ale życie.
Not like a tourist. Jest bardzo ładny, trzeba przyznać. Opłacało się tutaj wjechać, wejść.
Zainwestować ile? Zainwestowaliśmy? 4 zł?
Nie no, więcej.
5.
2 dolary.
Bilet kosztował 5 zł.
2 dolary osoby, 8 zł i mamy taki widok. Jeszcze idziemy oglądać fort. Generalnie polecam Wietnam. Boyz out of the hood, prosto w dżungli. Idziemy przez dżunglę do fortu. Chyba tędy.
Jesteśmy w forcie.
Jesteśmy. Jest chyba wejście. Chodźcie za nami. Albo i nie. I muka.
Romantycznie. Piękna muzyka. Wspaniały widok. Jest tylko się zakochać. Bang! Ładnie tutaj, co, Polo?
Ładnie, ładnie.
Ciekawie.
Szkoda tylko, że zachód słońca, słońca nie ma.
No nie ma, ale nie można mieć wszystkiego.
Nie można. Północny Wietnam to jest czasem słońce, czasem deszcz. U nas jest czasem deszcz i czasem deszcz.
Jest tylko deszcz, ale i tak jest ładnie, nie sądzisz?
Jest pięknie. Okoliczności przyrody są wspaniałe.
Jest relaks. A to
Koledzy tutaj po prawej, o tu, tu.
tak, o tutaj, tu.
Oni przyszli i ugotowali kawkę.
Piją kawkę. To są fit blogerzy odnośnie kawy. No i generalnie, no co możemy powiedzieć, że powinniście być wdzięczni nam, czyli The Boyz Out of the Hood, za to, że macie możliwość oglądania tego razem z nami i cieszenia się tym jakże pięknym, spokojnym i relaksującym widokiem, tak?
Tak, tak, tak.
A więc śledźcie nas dalej, bo już niedługo będą kolejne przygody The Boyz Out of the Hood, więc pozdro, trzymajcie się i dajcie suba.